Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
Witamy ponownie na okręcie Paladynów. Nadszedł czas na rozpoczęcie rozstrzygającej rundy eliminacji. Najbliższych 16 walk wyłoni 16 zawodników, którzy dostąpią zaszczytu wystąpienia w fazie grupowej turnieju. A oto uczestnicy dzisiejszego starcia. Zwycięzca walk z Garazem i Polem, pirat potężnej postury i wzrostu, Brandon! Oraz pogromca Francisa i Deriana, szybki i zwinny bandyta, Logan!
Walka.
Nie jesteś aby za miękki na pirata?
Pora zabić część z nich.
Nieźle.
Ty frajerze, nawet złota nie masz. Wezmę sobie twoją broń.
O rany, moja głowa.
Kolejny frajer załatwiony. Logan jest trzecim bandytą pokonanym przez Brandona, który w eliminacjach wygląda jak cieniostwór pośród kretoszczurów. To on jest pierwszym wojownikiem, który zapewnił sobie miejsce w fazie grupowej pośród elity wojowników Khorinis. Tymczasem w jutrzejszej walce przebojowy Valentino rzuci wyzwanie nad wyraz żwawemu starcowi Onarowi. Który z tych rewelacyjnych wojowników zdoła awansować do fazy grupowej? Prawdziwy szlagier Onar kontra Valentino już jutro na Gothic Wars.